Ludzie nas też wybrali z tego powodu, żebyśmy byli chyba ciut lepsi.
No macie być jak żona Cezara, no macie tutaj świecić przykładem, patrzeć na was mają ludzie i myśleć sobie, no tak, to są wzory moralności, etyki.
Ciut lepsi. Pan, redak- pan, pan, pan redaktor ładnie zawsze umie pojechać.
Pan tyle tych kilometrówek wyjeździł, że wow.
Nie no.
Jakby to powiedział mój tata, niech mnie Matka Boska z byle jakiego kościoła przed tym broni.
Nie kwestie związane z bezpieczeństwem, nie wykluczenie transportowe na przykład. Chociaż to w pewnym sensie, ale nieważne.
No ja wiem oczywiście, do, do czego pan e, zmierza.
Nie zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży. Nie, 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 nie. To nie te tematy sprawiają, że tutaj, w tym miejscu, w którym tętni wielkie serce polskiej demokracji, no aktualnie troszkę mniej, można zbudować ponadpartyjną zgodę.
Nie rozumiem.
Zgodę, żeby niczego nie zmieniać.
My nie jesteśmy w stanie, i o tym powiedziałem dziś na sali plenarnej, stworzyć osobnej policji poselskiej, która będzie przez, pilnowała posłów na każdym kroku ze wszystkim, czy zrobią tak, czy nie.
A ta zgoda dotyczy pewnych przywilejów życia poselskiego. Pieniądze na biura poselskie, to jak są wydawane, kilometrówki, to jak są rozliczane. Miały być zmiany.
Zmiany regulaminu są tutaj potrzebne.
Uszczelnić regulamin.
Muszą ulec zmianie formularze i zasady rozliczania.
Można to wprowadzić, rozważamy to.
Co z tych zmian zostało? No, a może lepiej zapytać, co zostało w kieszeniach politycznych niektórych.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pan to chyba dużo podróżuje.
No jak, jak każdy poseł.
I gdzie pan tak podróżuje?
No teraz przyjechałem do Warszawy, przepraszam, ale na konferencję, później wrócę do
A, ale tam w sto jedynce? Ale to jeszcze jest zajęte.
Nie no, teraz my chyba mamy.
No nie, bo minister były Błaszczak panu zajął salę.
Aha.
No.
Dzień dobry państwu.
No i gdzie pan tak jeździł?
Ale w jakim sensie?
No, bo pan tyle tych kilometrówek wyjeździł, że wow.
Nie no.
Ale to nie do mnie tak. Do mnie nie.
Szanowny panie, no mieszkam w Sosnowcu, pracuję w Warszawie, mam biuro też w Zawierciu.
Pan poseł zaprasza do kontaktu, ale biuro jest zamknięte. Czyli pan poseł pracuje w terenie, jest jakiś numer.
Użytkownik, do którego dzwonisz, niestety nie odpowiada.
Zajmuję się spółdzielczością mieszkaniową, no po całej Polsce, no warto to zweryfikować, sprawdzić. Tak
Nie, nie, tak po prostu pytam, no jeżeli tak w ramach obowiązków.
Nie, no ja, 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 ja myślę, że jest wielu posłów, którzy więcej ode mnie jeżdżą, przynajmniej w kilometrówkach, natomiast zachęcam do oglądania moich mediów społecznościowych, staram się na bieżąco pisać, gdzie się spotykam, z kim się spotykam, także choćby na, na tej podstawie można znaleźć, w jakich miastach, gdzie jest moja aktywność polityczna i społeczna.
A słyszał pan o takim zjawisku, że posłowie skupują sobie różne rzeczy niby do biur poselskich, a używają ich prywatnie?
Nie, nie, znaczy szczerze powiedziawszy, nie wiem, no myślę, że to nie dotyczy posłów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt raczej.
No pana nie, bo tam pana przejrzałem, w sensie tam zobaczyłem, co pan ma tam w dokumentach biura poselskiego, ale... A, ale nie słyszał pan w kuluarach, że niektórzy tak brzydko robią?
Powiem panu w ten sposób. Ja jestem posłem pierwszej kadencji, dwa lata, nie jestem <laughs> zdeprawowany i, i staram się wykonywać swój mandat jak najlepiej potrafię i wydawać środki finansowe na to, na co są przeznaczone. Też mam ekspres do kawy w swoim biurze, telefon komórkowy, no nie wiem co jeszcze. No, no,
Nie no, ekspres do kawy, no to nic złego, no jak przychodzą ludzie, którzy chcą porozmawiać o swoich rzeczach, to macie prawo ich poczęstować kawą przecież, no.
Kupi, kupiłem meble na przykład tak, tak, tak samo, także no, no są rzeczy, które są, są rzeczy, które po prostu te środki są na nie przeznaczone i tyle.
No. Nie no, to tak, ale to... A może z tymi kilometrówkami powinniście po prostu składać jakieś raporty, gdzie byliście, ile zrobiliście kilometrów?
A czy to może nie jest zły pomysł rzeczywiście, żeby, bo, bo wtedy pan by nie miał takich pytań, albo, albo pan by nie musiał ich zadawać, bo po prostu pan sobie, by, czy pan czy ktokolwiek inny by sobie zweryfikował.
No. Tak, patrzę tu, pan poseł był tu, tu, tu. No tak, wychodzi, że robi dziennie.
Ale, ale ja, ja z tym nie mam najmniejszego problemu, ja, jeżeli takie projekty się pojawią, no to, no to ja jak najbardziej je poprę.
No i co pan zrobi z tym Błaszczakiem, co panu salę zajął?
Nie, nie, nie będę mu robił krzywdy, no ja myślę, że każdy ma prawo wydawać swoją opinię i <laughs> pan Błaszczak także.
No, a o której pan miał konferencję mieć?
O wpół do.
A która jest? Już prawie w pół do, no to jeszcze ma dwie minuty.
Dobrze, poczekamy na, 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 na pana ministra. Zapewne coś ważnego ma do przekazania, skoro jest konferencja. Ja, ja też mówię o ważnych rzeczach, bo mnie interesują tematy mieszkaniowe przede wszystkim, które dotyczą e, no, wszystkich ludzi, którzy chcą kupić mieszkania na przykład na rynku nieruchomości, żeby nie byli oszukiwani przez deweloperów.
No wiadomo.
Także to są też ważne kwestie, myślę, że dla wielu Polaków i liczę, że pan Błaszczak mnie wpuści i da mi powiedzieć to, co chcę przekazać.
To będzie, będę sprawdzał. A, a pani nie miała zostać ministrem?
Jasne.
Ja?
No, nie?
A w życiu?
No.
Naprawdę.
Co?
Jakby to powiedział mój tata, niech mnie Matka Boska z byle jakiego kościoła przed tym broni. Tak, bo czekamy.
Redaktor zadał cały szereg pytań, a tu już następna konferencja prasowa się szykuje.
Ale takie króciutkie trzy pytania. Ale to pan przewodniczący da radę to w minutę ogarnąć.
Przede wszystkim, jeżeli chodzi o sprzedaż alkoholu, te decyzje powinny być podejmowane. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
A few moments later.
Czy jak był pan ministrem obrony narodowej, to te same komunikaty otrzymywał M O N, strona rządowa i Pałac Prezydencki ze strony wojska?
No ja wiem oczywiście, do, do czego pan zmierza.
Nie, nie, pytam konkretnie, czy to było tak, że wszyscy dostawali te same informacje.
Pan, pan, ja wiem, do czego pan zmierza. No to oczywiście.
Zadam jeszcze raz pytanie. Czy było tak, że Pałac Prezydencki, B B N, strona rządowa, ministerstwo dostawało dokładnie ten sam komunikat?
Tak. Proponuję, żeby tę sprawę przesądzić poprzez porównanie notatek.
Pytam, czy gdy pan rządził, to te same informacje wpływały bezpośrednio w tym samym czasie do Pałacu Prezydenckiego, B B N-u i do ministerstwa ze strony wojska?
Oceną moich rządów zajmą się już historycy. Teraz sprawa, sprawa, sprawa ma wymiar konkretny, teraźniejszy.
Panie ministrze, pytam, czy te same informacje otrzymywali wszyscy? Nie, nie, ja pytam konkretnie.
No ale teraźniejszy ma, ma wymiar.
Czy jak pan rządził, to te same informacje otrzymywało M O N, strona rządowa, B B N, Pałac Prezydencki ze, ze strony wojska?
No przecież chodzi o... Czy, czy, czyli chodzi o to, żeby rozstrzygnąć sprawę, która jest stawiana publicznie, o to, jakie informacje dotarły do prezydenta Rzeczypospolitej Karola Nawrockiego.
Nie, nie, chodzi o to, to jest krótkie pytanie, tak czy nie, panie ministrze? Panie ministrze, tak czy nie? Wszyscy dostawali te same czy różne?
Więc o to chodzi, o to chodzi.
Panie ministrze, tak czy nie?
Że, żeby to wyjaśnić, myślę, że trzeba zrobić tak, jak proponuje pan profesor Sławomir Cenckiewicz.
Przepraszam, panie ministrze. Panie, przepraszam, panie ministrze.
Prosta sprawa. No ale chce pan wyjaśnić tą sprawę, czy nie chce pan?
Nie, nie, zadałem pytanie, bo nie, nie odpowiedział mi pan.
Czy, czy, chce pan, czy chce pan budować narrację?
Już dwieście metrów tutaj przeszliśmy, a pan jeszcze nie odpowiedział na moje pytanie.
Jak chce pan budować narrację, to ja nie będę uczestniczył w pana tym procesie budowania narracji.
Ale to jest tylko pytanie. Nie, nie. To jest tylko pytanie. Czy te same informacje dostawał B B N, Pałac Pre...
Żeby dojść do prawdy, żeby dojść do prawdy, proponuję, żeby porównać te dwie notatki.
Ale my już byśmy doszli, gdyby pan odpowiedział na moje pytanie.
Notatkę, która trafiła...
To jeszcze w temacie zakupów, bo są tutaj na tych sejmowych korytarzach, no może nie teraz, akurat w tym momencie, ale są postaci niespełnione, niespełnione, jeżeli chodzi o sztukę filmową. I nawet w tym celu postaci te dokonały zakupu różnego rodzaju urządzeń, mających na celu nie tylko dzwonienie i wysłanie wiadomości, ale również utrwalanie obrazu i dźwięku. No i w sumie nawet wiadomo, w jakim celu, bo jest taki jeden poseł, znany z tego, że lubi nagrywać innych. Konstytucyjnym tych...
Czemu panu drży ręka?
Jestem ciekaw, czy pan również będzie pytał z taką dociekliwością o kilometrówki posłów, e, polityków Platformy Obywatelskiej. To jest takie moje pytanie, które też chciałbym umieścić na swoich socialach.
O, a kogo my tu mamy? A tu?
Dzień dobry, panie redaktorze.
Stańmy w prawdzie. Jest pan szefem Komisji Regulaminowej, Spraw Poselskich i Immunitetowej. Ja teraz stawiam tezę, właściwie ja to wiem. Posłowie i posłanki wykorzystują kilometrówki po to, żeby sobie dorobić.
Oj, twarda teza. A czy, ja, ja sobie zdaję sprawę, mam swoje lata, trochę przeżyłem w życiu, że o smaku beczki decyduje nie miód, tylko łyżka dziegciu.
A nie jest tak? Nie mówię, że wszyscy, ale część tak.
Pokazali, pokazaliście, pokazaliście to, że rzeczywiście trudno naliczyć te kilometry niektórym, którzy mieszkają blisko Warszawy, albo w Warszawie, albo mają, poruszają się w inny sposób.
No ale rozmawiacie tutaj w kuluarach, coś tam pan słyszy, coś się panu obije uszy. Są tacy, którzy to robią tylko po to, żeby sobie dorobić hajs.
No tak, no i psują opinię wszystkim.
No właśnie.
Bo, bo jak pan robi materiał, to pan nie mówi poseł Kowa- Ojej, Kowalski jest.
I co z nimi?
O, i otwarte biuro wygląda tak.
U- Uwaga, bo za chwilę tutaj poseł Kowalski się...
Tak, poseł X, tak, tylko mówi pan posłowie. No i taka jest prawda. To jest, to nie jest z kadencji na kadencję, to o, o takie praktyki nie są podejrzani pojedynczy, tylko zawsze jest ich kilkoro, kilkanaścioro, ale opinia jest o wszystkich.
No i co teraz z nimi?
No, myślę, że to tym powinien zająć się marszałek Sejmu.
Co do kilometrówek, podjąłem pewne prace dotyczące tego, żebyśmy uzyskali zgodę też w tej Izbie, żeby był pewien limit, co do którego jest oczywiste, że trzeba się rozliczać fakturami, a będą też takie podróże poselskie, które będą podejmowane w terenie, w których naprawdę będzie trudno uzyskać w pełną informację, bo będzie się jechało w dwa czy trzy miejsca. Taka jest specyfika wykonywania naszego mandatu. Za wprowadzeniem limitu, do którego trzeba będzie rozliczać, jestem, powyżej bym go zostawił, ale decyzję zostawię też w tej sprawie mojemu następcy i państwu, bo jesteście posłami.
No ale on obiecał, że się zajmie i...
Czy...
i...
No cóż, jest takie dwa rodzaje podejścia do prawa. Jedno jest takie, że jak się coś źle dzieje, to trzeba zmieniać prawo, a drugie jest takie, że jak się źle dzieje, to trzeba je konsekwentnie realizować. Znaczy, ja nie, nie uważam, że podnoszenie kar za takie coś, tylko rzeczywiście karanie za te przypadki, które są nieprawidłowe. Nie tylko w zakresie naruszenia e, e, prawa, czyli tego zarządzania, o którym, e, które reguluje te sprawy zarządzania marszałka Sejmu, ale generalnie także kwestii takiego poczucia moralnego. No to ludzie nas też wybrali z tego powodu, żebyśmy byli chyba ciut lepsi, ciut lepsi.
No macie być jak żona Cezara, no macie tutaj świecić przykładem, patrzeć na was mają ludzie i myśleć sobie, no tak, to są wzory moralności, etyki.
Pan redak- pan, pan, pan redaktor ładnie zawsze umie pojechać. No.
<laughs> Nie, no to, to naprawdę tak ma być, no dobra, no.
No, ale już dawno nie jest. Już dawno nie jest.
To pan powiedział. Dziękuję bardzo.
Jeżeli mogę za pana pośrednictwem, za pośrednictwem pana mediów, zaprosić wszystkich do mojego biura poselskiego na pyszną kawę. Co prawda nie mam pinionego mleka, ale ekspres daje radę.
A ile pan wydał na kilometrówki?
A ja mam ekspres.
Ojejku, zgodnie z, ze stanem licznika około sześćdziesiąt tysięcy kilometrów ponad zrobiłem, od kiedy jestem posłem. Pracuję bardzo aktywnie w regionie, może pan zobaczyć to po moich mediach społecznościowych. Zachęcam także do tego, żeby mieszkańcy regionu zachodniopomorskiego zapraszali mnie. Prowadzę mobilne biuro poselskie, z przyjemnością przyjadę.
Tak, że jak się ten można napisać, że i pan przyjeżdża?
Tak.
Okej.
Korzystam z zaproszeń samorządowców, mam mobilne biuro poselskie, mam dwa biura terenowe, ale generalnie z moim mobilnym biurem podróżuję także po każdej gminie. Mój plan jest odwiedzić każdą gminę w moim okręgu do końca mojej kadencji. Jestem na dobrej drodze.
Ja już mam to za sobą.
Dziękuję.
Pojawia się pan na dyżurach poselskich?
A z tym to różnie bywa, bo jestem szefem partii. <clears throat> Niestety mam taki permanentny duży dyżur właściwie przez cały tydzień, bo każdy tydzień to są no, bardzo liczne spotkania zarówno z ludźmi partii, jak i z ludźmi poza partią.